Te prymitywne urządzenia pozwolą ci przetransportować szczątki naszego pana.
Nie można po prostu wskrzesić go tam, gdzie go znajdziemy?
Nie, panie. Istotę o mocy Kel'Thuzada można ożywić tylko na przecięciu potężnych linii energetycznych. A takich miejsc nie ma na tych ziemiach.
Rozumiem. W takim razie ruszajmy. Nikt nie będzie mi rozkazywał. Nareszcie. O cóż znowu chodzi? Czekają cię wieczne męki. Ostrze mrozu jest głodne. O cóż znowu chodzi? Uważaj. Ostrze mrozu uderza! Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Arthasie! Powstrzymaj to szaleństwo, zanim będzie za późno!
Zejdź mi z drogi, bracie. Przybyłem tu po garść starych kości i wolałbym, żeby mi nie przeszkadzano. Uważaj. Nikt nie będzie mi rozkazywał. Mów, głupcze! Ostrze mrozu, uderzaj! O cóż znowu chodzi? To mi się bardziej podoba. Nareszcie. Nikt nie będzie mi rozkazywał. Będziecie cierpieć. Uważaj. Mów, głupcze! Czekają cię wieczne męki. Przeklęci tchórze! O cóż znowu chodzi? Nareszcie. Mów, głupcze! O cóż znowu chodzi? Nikt nie będzie mi rozkazywał. Uważaj. Uważaj. Ostrze mrozu jest głodne.
O cóż znowu chodzi? To mi się bardziej podoba. Twoje cierpienie przejdzie do legendy.
Nie do wiary, że nazywaliśmy cię bratem. Wiedziałem, że przyjęcie do zakonu rozpieszczonego księcia było błędem. Wystawiłeś srebrną dłoń na pośmiewisko.
Chwała pladze. Nikt nie będzie mi rozkazywał. Nareszcie. Mów, głupcze. O cóż znowu chodzi? Ostrze mrozu jest głodne. Nareszcie. Nikt nie będzie mi rozkazywał. Uważaj. Mów, głupcze. Uważaj. Będziecie cierpieć. O cóż znowu chodzi? To mi się bardziej podoba. Nikt nie będzie mi rozkazywał. O cóż znowu chodzi? Uważaj. Nikt nie będzie mi rozkazywał. Mów, głupcze. Nareszcie. No to w drogę, nekromanto. Moce, którym niegdyś służyłeś, znów cię wzywają.
Mówiłem ci, że moja śmierć niewiele zmieni.
Co do... Zaczynam słyszeć duchy?
To ja, Kel'Thuzad. Nie myliłem się co do ciebie, książę.
Nie śpieszyło ci się. Ciało uległo niemal całkowitemu rozkładowi. Szczątki nie przetrwają podróży do Kael'thas.
Kael'thas?
Tak, tylko energia słonecznej studni wysokich elfów może przywrócić Kel'Thuzada do życia.
Domyślam się, że masz jakiś plan.
Musisz wykraść specjalną urnę, która jest w posiadaniu paladynów. Umieść w niej szczątki nekromanty, a bezpiecznie przetrwają podróż.
Będzie jak każesz.
O cóż znowu chodzi?
Pragnę zgodnie z twoją wolą. Jak każesz.
Mów, głupcze!
Gdzie mam przelać swą krew?
Uważaj. Ostrze mrozu jest głodne.
Nieumarli muszą nawiedzić kopalnie, aby akolici mogli wydobywać złoto.
Uważaj. Nareszcie. Za króla Lisza.
Czego sobie życzysz?
O cóż znowu chodzi?
Gdy przywoływane są budowle nieumarłych, ziemię opanowuje mur. Większość budowli można przywołać jedynie na morowej ziemi. Wyjątkiem jest nekropolia.
Jest dla mnie rozkazem.
Nikt nie będzie mi rozkazywał. Nareszcie. Nareszcie. To mi się bardziej podoba.
Oddam życie za Ner'zhula.
Mów, głupcze. Nareszcie. Ostrze mrozu jest głodne. Nareszcie. Uważaj.
Pomocy!
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Nieumarli znów atakują!
Twoje cierpienie przejdzie do legendy.
Przywoływanie ukończone. Pragnę jedynie służyć. Tak się stanie. Mój los został przypieczętowany.
Na morowej ziemi jednostki nieumarłych regenerują się szybciej.
O cóż znowu chodzi? To mi się bardziej podoba.
Oddam życie za Ner'zhula.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Przywoływanie ukończone.
Nareszcie.
Cmentarz jest źródłem nowych ciał dla armii nieumarłych.
Pomocy! Nieumarli znów atakują!
Uważaj. O cóż znowu chodzi?
Czego sobie życzysz? Mój los został przypieczętowany.
Mów, głupcze.
Muszę się nasycić duszami.
Nikt nie będzie mi rozkazywał. Mów, głupcze. O cóż znowu chodzi?
Męczy mnie to czekanie.
Uważaj.
Gdzie mam przelać swą krew?
Uważaj.
Pragnę jedynie służyć.
Przywoływanie.
Ukończone. Przywoływanie ukończone. Twe życzenie jest dla mnie rozkazem. Zgodnie z twoją wolą.
Przywoływanie.
Ukończone. Gdzie mam przelać swą krew? Jak każesz.
Mów, głupcze.
Gule zbierają drewno dla armii nieumarłych.
Nikt nie będzie mi rozkazywał. Nareszcie.
Przywoływanie ukończone.
O cóż znowu chodzi? Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Przywoływanie ukończone. Pragnę jedynie służyć.
Mów, głupcze. Uważaj.
Potrzeba więcej złota.
O cóż znowu chodzi?
Jeść, jeść. Ja jeść martwych ludzi.
Przywoływanie ukończone. Przywoływanie ukończone.
Ja straszny. Ja jeść mózg. Lubię se czasem poplugawić. Czego?
O cóż znowu chodzi? Mów, głupcze! Uważaj. Nikt nie będzie mi rozkazywał. Ostrze mrozu jest głodne. Ostrze mrozu jest głodne. Nikt nie będzie mi rozkazywał. Ostrze mrozu, uderza! Uważaj.
Przeklęty zdrajco. Nie jesteś godzien nosić nazwiska swego ojca. Nie pojmuję, dlaczego Uther za ciebie ręczył. Odarłeś go z honoru swój, rzucając w błoto. Zasługujesz na straszną śmierć, chłopcze.
Uważaj. To mi się bardziej podoba. O cóż znowu chodzi?
Zostaliśmy zaatakowani.
Uważaj. O cóż znowu chodzi? Nareszcie. Ostrze mrozu jest głodne. Nikt nie będzie mi rozkazywał. Mów, głupcze. Uważaj. Nikt nie będzie mi rozkazywał. Mów, głupcze.
Oddam życie za Ner'zhula.
Nie mogę tu przywoływać budynków.
Żądamy więcej drewna.
Tak się stanie.
O cóż znowu chodzi?
Ulepszenie gotowe. Ulepszenie gotowe.
Uważaj. Nikt nie będzie mi rozkazywał. Mów, głupcze.
Żądamy więcej drewna. Potrzeba więcej złota.
O cóż znowu chodzi? To mi się bardziej podoba. Za króla Lisza. Nikt nie będzie mi rozkazywał. Nareszcie. Mów, głupcze. Nareszcie. Nareszcie. To mi się bardziej podoba. Nareszcie. Uważaj. Ostrze mrozu jest głodne.
O cóż znowu chodzi? O cóż znowu chodzi? Mów, głupcze!
Przywoływanie ukończone.
Ostrze mrozu jest głodne. Uważaj.
Zostaliśmy zaatakowani.
Nikt nie będzie mi rozkazywał. To mi się bardziej podoba. Będziecie cierpieć. Twoje cierpienie przejdzie do legendy. Uważaj. Ostrze mrozu, uderzaj! Nikt nie będzie mi rozkazywał. Mów, głupcze! O cóż znowu chodzi? Przeklęci tchórze! Nikt nie będzie mi rozkazywał. Uważaj. Mów, głupcze! Czekają cię wieczne męki. O cóż znowu chodzi? Uważaj. Nareszcie.
Badania zakończone.
O cóż znowu chodzi? Mów, głupcze!
Zostaliśmy zaatakowani.
Nikt nie będzie mi rozkazywał. Nikt nie będzie mi rozkazywał. Mów, głupcze! Uważaj. O cóż znowu chodzi? Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Twe życzenie jest dla mnie rozkazem.
Uważaj. Nareszcie. Mów, głupcze! Nareszcie. To mi się bardziej podoba. Twoje cierpienie przejdzie do legendy. Będziecie cierpieć. O cóż znowu chodzi? Nareszcie.
Badania zakończone.
Uważaj.
Oddam życie za Ner'zhula.
O cóż znowu chodzi? Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Przywoływanie ukończone.
Mów, głupcze! Uważaj.
Nikt nie będzie mi rozkazywał. Mów, głupcze! O cóż znowu chodzi? Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Niech światłość ulituje się nad tobą. Twoja zdrada złamała Utherowi serce. Oddałby za ciebie życie bez wahania. Tak mu odpłacasz za jego lojalność?
Mów, głupcze! Ostrze mrozu jest głodne.
Przywoływanie ukończone.
Potrzeba więcej złota.
O cóż znowu chodzi? Nikt nie będzie mi rozkazywał. Uważaj. Mów, głupcze! Nareszcie. O cóż znowu chodzi? Mów, głupcze! Uważaj. Nikt nie będzie mi rozkazywał. Mów, głupcze! Przeklęci tchórze! Uważaj. Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Twój ojciec rządził tą krainą przez siedemdziesiąt lat. Ty w ciągu zaledwie kilku dni obróciłeś ją w ruinę!
Strasznie dramatyzujesz, Utherze. Daj mi urnę, a obiecuję ci szybką śmierć.
W tej urnie są prochy twego ojca. Chciałeś jeszcze raz na nie naszczać, nim wydasz królestwo na pastwę robactwa!
<laughs> Nie wiedziałem, co w niej jest. Ale to bez znaczenia. I tak zabiorę to, po co przybyłem. O cóż znowu chodzi? Nareszcie. To mi się bardziej podoba.
Zostaliśmy zaatakowani.
O cóż znowu chodzi? Nareszcie. To mi się bardziej podoba. Uważaj. Mów, głupcze! Ostrze mrozu jest głodne. Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Mam szczerą nadzieję, że szykują dla ciebie specjalne miejsce w piekle.
Nie będzie mi potrzebne, Utherze. Zamierzam żyć wiecznie.
Nikt nie będzie mi rozkazywał. Nareszcie. Za króla Lisza. Czekają cię wieczne męki. Czekają cię wieczne męki. Uważaj. Mów, głupcze.
Brak miejsca w ekwipunku.
Nareszcie. To mi się bardziej podoba. Nareszcie. Ostrze mrozu jest głodne. Za króla Lisza.
Wspaniała robota! Teraz możesz ruszać do Kael'thas.
Nic mu nie mów. Tylko ty słyszysz mój głos. Nie ufaj upiornym władcom. To oni uwięzili króla Lisza. Wszystko ci wyjaśnię, gdy przywrócisz mnie do życia.